Witam serdecznie. Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. Dzisiaj niedziela. Niedziela podpalmowa, rzekłbym. Przyjechaliśmy do Tubod? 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 Przyjechaliśmy do... Jest, tak, Tubod Sanctuary, Marine Sanctuary. Trochę ponurkować sobie z kamerą. Pamiętacie, ci co oglądają, byliśmy tu jakiś czas temu, jak byli znajomi z Norwegii. Ale wtedy nie miałem i swojej osłony do GoPro, i gdzieś weszła para i nie był obraz tak wyraźny, mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. No a poza tym jest bardzo mało ludzi. Dzisiaj jest bardzo mało ludzi w porównaniu do tego, co było ostatnio. Ostatnio tutaj było pełno ludzi, jak byliśmy. A dzisiaj tak jakoś i się spokojnie jechało i ludzi tutaj na miejscu jest mało. Na sam pierw oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje. No i co? No i zaraz wchodzimy do wody. Ernestin się smaruje sunblockiem, chociaż tak zaraz założy koszulkę do pływania z długim rękawem. Ja też jestem na to przygotowany, też mam long sleeve. Bo też ostatnio było w wodzie coś takiego, co stwarzało takie nieprzyjemne uczucie na skórze, jakby, jakby coś parzyło delikatnie. Nie wiem, jakieś glony albo coś. No ale też słońce jest bardzo mocne, bo jest jeszcze wcześniej, jest po godzinie pierwszej. Także dzisiaj w długim rękawie będziemy pływali. Zobaczymy, co uda się nagrać. Czasem da się tutaj nawet zobaczyć żółwia morskie. Ale to zobaczymy za chwilę. I pora na zanurzenie. Dzisiaj krótkie płetwy, ta pełnotwarzowa maska. Chociaż w internecie widziałem ostatnio różne filmy, że te maski są generalnie dość niebezpieczne w użyciu. Ale to może wytłumaczę wam po prostu potem, o co w tym wszystkim chodzi. No chodzi o fizykę. O fizykę, objętość płuc i tak dalej. Zdarzają się wypadki, nawet śmiertelne wypadki pływania w takich maskach pełnych. Po prostu ciężej się oddycha niż przez rurkę. Ernestin już w wodzie. Wyłączam kamerę na chwilę, zakładam płetwy, zakładam maskę i gonimy Ernestin.
Jesteśmy już ubrani, także możemy płynąć, możemy zwiedzać.
What about it?
Give me my pants.
Już więcej dzisiaj nie wchodzę snorklować. Pobyliśmy trochę w wodzie przy brzegu, popływaliśmy, pluskaliśmy się jeszcze z Ernestine. Jest to na swój sposób zdumiewające, jak człowiek gdzieś zostawi mały kawałek, mały kawałek wygrodzonej wody bojami i stworzy takie miejsce, rezerwat, gdzie nie wolno rybom przeszkadzać. I ile tu jest życia w porównaniu do miejsc, które zostały przez człowieka zniszczone. Daje to na pewno do myślenia, również pod kątem naszej plaży w Lazi w Talają, gdzie po prostu łowią ryby, rozstawiają sieci i ryba nie czuje się bezpiecznie, tak jak tutaj czuje bezpiecznie, mimo że ludzie... No ale to zobaczcie, no to zwykłe przygłupy, nie? No. Tam widzicie w oddali, tam. Przecież widać, że stoją. No i na czym oni stoją? Przecież nie ma ziemi, stoją na koralach. Ktoś powinien tutaj być i powinien krzyczeć do takich ludzi, albo nie wiem, powinien pływać jakiś ala ratownik kajakiem i... They are just standing on collars, they are having fun.
Not allowed to
Yeah, but they are just doing that right now. O. Ładowała się żona w kadr.
Zbieramy się powoli do domu. Jest godzina... Która jest godzina? Po czwartej. Z języków, które tutaj najbardziej są zasłyszane w tym momencie, najwięcej francuskich rodzin. Nie wiem, z czego to wynika. Francuzów dużo. Trochę Niemców. You are ready? Ernest już jest gotowa do wymarszu. Przynajmniej taką udaje.
I will just return the
Dobrze. Zbieram się.
Esperanza.
Pora się spakować.
Coś się stało z zakończeniem ostatniego vloga. Znaczy nie ostatniego, tego, który teraz edytuję, który teraz widzicie. No więc jaki jest stan na dzisiaj? W tym momencie jestem już w Dumaguete. Przyjechałem do żony, która przyjechała wcześniej kilka dni na tą okazję czterdzieści dni od pogrzebu taty. I z tej uroczystości też będzie film w najbliższych dniach. Także dogrywam to już innego dnia po prostu. E, pojawiły się trzy pytania od użytkownika Mundus, Mundus Creatusest. <laughs> No od ciebie. Więc odpowiem, korzystając z okazji, odpowiem na to w tym filmie. Będzie to jeszcze przed tym filmem, który zapowiedziałem z pytaniami i odpowiedziami takimi po, po tym pół roku na Filipinach. No więc pierwsze pytanie, które mi zadałeś, kiedy wracam do Norwegii i czy będę też tam kręcił vloga. Do Norwegii mam bilet kupiony siedemnastego maja. osiemnastego maja ląduję w Norwegii w pół do ósmej i tak będę też stamtąd kręcił vlogi. Ale tam vlogi będą całkowicie inne, bo tam będę chodził do pracy po prostu do Asbjorna. Więc sami widzicie, że gdzieś spadło to, spadła intensywność tych vlogów, nie ma ich codziennie. Bo ostatnio też był ten okres wielkanocny i a poza tym jak niektórzy zaczę-, zaczęli mnie o to pytać, wiem, że zatroskali się niektórzy znajomi z Polski, zatroskała się mama, że ostatnio jakoś tak mniej się uśmiecham na moich vlogach. Nawet jeden znajomy miał podejrzenie, że bardzo dużo takiej zielonej trawy zacząłem palić i przez to jestem taki lekko przymulony. No więc nic z tych rzeczy nie, nie używam żadnych substancji odurzających tego typu. A jedyne, co ma wpływ na to, co się przekłada na to moje samopoczucie w chwili obecnej, to to, o czym wspominałem, myślę, że już wcześniej we vlogach i o czym będę wspominał w najbliższym czasie pewnie, bo gdzieś to we mnie siedzi, że z pewnymi tematami nie wyrobiłem się na tyle, na ile bym chciał, ale to po prostu plany były zbyt ambitne, a może nie były na tyle, na tyle w oparciu o stan faktyczny. Jak wyjeżdżałem z Norwegii, jak byliśmy w Norwegii, nie wiedzieliśmy do końca, jak dużo będzie trzeba tutaj zrobić na Siquijorze w domu, a robimy więcej niż zakładaliśmy. Byliśmy tutaj na wakacjach półtora roku temu, widzieliśmy ten dom, byliśmy w środku, więc jakiś zarys tego był, nie jechaliśmy w ciemno, no ale tak czy siak zdecydowaliśmy się zrobić dużo więcej niż, niż zakładaliśmy. Będzie o tym, myślę, że we vlogu z pytaniami. Drugie pytanie od ciebie, czy zamierzamy mieszkać sześć na sześć, to znaczy sześć miesięcy w Norwegii, sześć miesięcy na Filipinach? Kiedy planujemy przenieść się na stałe Filipiny i czy w ogóle planujemy?
Planujemy przenieść się na stałe na Filipiny. W tym roku zostawiliśmy sobie po prostu taką furtkę. Nie chciałem od razu rzucać się na głęboką wodę i wyjeżdżać, paląc ze sobą wszystkie mosty. Mam też komfort taki psychiczny właśnie, że możemy sobie tam wrócić, możemy tam zarobić i na razie korzystać z tych dwóch światów. Chociaż Norwegia w chwili obecnej nie rozpieszcza, korona norweska nisko, głupie rządy, które tylko utrudniają życie normalnym ludziom, mimo że Norwegia czysto teoretycznie jest bogatym krajem. Co w wielu sprawach się okazuje, że taka bogata nie jest, bo brakuje pieniędzy generalnie na wszystko w Norwegii. Wiadomo, nie brakuje nigdy dla polityków, ale na wszystko inne im brakuje, na wszystkie inwestycje, odśnieżanie dróg, takie sprawy, na wszystko brakuje im pieniędzy. E, więc na razie sześć na sześć. Zobaczymy, czy tylko w tym roku tak będzie, bo na przyszły rok już będziemy mieli bardziej zaktualizowaną mapę tych wszystkich wydarzeń, które chcemy zrobić tutaj na miejscu i co chcemy osiągnąć, co trzeba zrobić, jakie będą priorytety. Ale w przyszłym roku już też będziemy starali się stworzyć tutaj rzeczywistość, w której będziemy mieli źródła dochodu tutaj na Filipinach. Po pierwsze, ta dodatkowa struktura będzie w pełni skończona i będzie wynajmowana. Myślę, że będzie obłożenie minimum, powiem pesymistycznie, siedemdziesiąt procent w wysokim sezonie. To to już by zapewniało bardzo dobry dochód na warunki filipińskie, zapewniający dobrą egzystencję tutaj na poziomie. No to by dawało budżet taki jak niektórzy Polacy, którzy oglądałem jeszcze będąc w Norwegii. Pozdrawiam Maćka i Marikar. Oglądałem ich vlog, jak podsumowali swój budżet rodzinny. Wtedy jeszcze była ich czwórka, teraz jest ich piątka, bo urodziło się kolejne dziecko. I wtedy mieścili się w przedziale pięćdziesiąt do pięćdziesiąt pięć tysięcy peso na miesiąc na taką rodzinę. To z wynajmu tego myślę, że spokojnie taka kwota jest do osiągnięcia, a nas jest dwójka plus zwierzęta, także luzik. Który kraj wolę bardziej, Norwegię czy Filipiny? Na ten moment wolę bardziej Filipiny, ale to jest, wiecie, tak jak nowa znajomość, sześć miesięcy. Są pewne mankamenty życia na Filipinach, ale mimo wszystko kwestia tej wolności jest nie do przecenienia. Z wieloma rzeczami jeszcze się nie zderzyłem na Filipinach i mam nadzieję, że nigdy się nie zderzę w przyszłości, tak na przykład opieka zdrowia, służba zdrowia i tak dalej. Ale na ten moment te sześć miesięcy na Filipinach, mimo że było ciężko, dużo pracy, to wolę tutaj i, i mój organizm po prostu lepiej czuje. Też do tego nawiążę w tym filmie z odpowiedziami na pytania. Także to by były te trzy pytania, które dostałem. Dostałem się w bonusie po prostu, bo muszę dograć końcówkę do tego vloga właśnie z pływania. Będę kończył.
Jutro wracamy na Siquijor. Przyjechałem tutaj tylko na jeden wieczór, tylko na ostatnią modlitwę na czterdzieści dni od daty śmierci taty. Jutro z samego rana wracamy na Siquijor. Zwierzaki zostały na Siquijorze, klucze do domu zostały u wujka i u cioci. Wujek i ciocia przychodzą i otwierają drzwi, siedzą z zwierzakami, żeby nie czuły się opuszczone, samotne, żeby miały możliwość wyjścia na zewnątrz. Byli u nich dzisiaj po południu i wieczorem dwa razy, pójdą jeszcze jutro rano, a my już koło godziny dwunastej czy maksymalnie czternastej będziemy na miejscu. To by było na tyle. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje. Pozdrawiam Was serdecznie. Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. I tak jak mówię, proszę się nie martwić, że gdzieś mniej tego uśmiechu mnie jest na twarzy. No ale też już jest ta presja, wiecie, to już jest ta presja, że ostatnie tygodnie przed wylotem i pewne rzeczy trzeba dokończyć, żeby mama, teściowa miała komfortowe warunki życia w domu na Siquijor, jak my pojedziemy na Filipi-, e, pojedziemy do Norwegii, bo mama będzie się opiekowała zwierzakami, już jest wszystko dogadane. Także pewne rzeczy trzeba dokończyć, trzeba przycisnąć trochę tą końcówkę, a takie wykończenie na gotowo będziemy robili w przyszłym sezonie. Pozdrawiam i do zobaczenia. Na razie, cześć.